Już teraz jest nowa aktualizacja w mojej grze Obby. Pierwsze, co dodaliśmy, to nową przepustkę, jak obiecywałem, co każdy sezon będzie. To jest sezon drugi i patrzcie, teraz wam przeczytam opis. Za VIPa dostaniecie wiele ciekawych nagród, czyli miecz, łuk, pistolet i karabin. Tak wiemy, że to jest trochę, no tam wiecie, tak mało za 50 robuxów, więc w gratisie jeszcze dodaliśmy coś. A teraz wam przeczytam. W gratisie otrzymacie przejście dalej o 10 przeszkód. Na przykład będziecie na trzeciej przeszkodzie i no i po prostu i wtedy na trzeciej przeszkodzie kupicie, jak będziecie mieć trzeciego pointa ustawionego już tam, to wtedy jak kupicie tego VIPa, to steleportuje was o te 10 przeszkód. No i proszę bardzo. No i będziecie i wtedy dostaniecie oczywiście, i będziecie na 13 przeszkodzie i tutaj czytam wam dalej, 10 przeszkód i rangę na czacie, która będzie się świeciła na złoto i będzie też napisane, że masz rangę VIP, nazwa użytkownika i wiadomości też będą świeciły na złoto. Świeciły na złoto? Powinno być świeciły się na złoto. Może jakiś skrót, ale patrzcie, jest tu 50 robuxów, więc to bardzo się opłaca. Oczywiście polecam i na razie jeszcze nie kupujcie tego VIPa, ale jak wam powiem, to kupcie, bo jeszcze jakbyście go kupili, to nic nie dostaniecie. No ale nie, w sumie już możecie kupować tego VIPa. Dostaniecie, ale jak poustawiam nagrody, co jakie ma być za kupienie VIPa, to oczywiście was poinformuję. Znaczy i wtedy jak już poustawiam wszystkie nagrody, dostaniecie nagrody, które były napisane. Oczywiście jest nowy drugi sezon, czyli drugi update, jak sami widzicie, jest tutaj a tu opis macie. Tutaj sobie oczywiście możecie przeczytać opis i zobaczcie sobie tu sami, co jest. Jest nowa ikonka mojej gry Obby. Jak sami widzicie, jest to nowa ikonka i patrzcie, tu są dwa takie ładne nowe zdjęcia, <laughs> to jest trochę rozszerzone, ale <coughs> przepraszam, ale jak sami widzicie, zobaczcie, tu jest taki pan z jakimś ptaszkiem, to zaraz, zaraz, aha, tak sobie pewnie myślicie, kim jest ten pan. To jest drugi twórca, a tu jacyś podstawowi gracze już są i tutaj, jak sami widzicie, możemy sobie zagrać. Klikamy graj i w grze wszystko się już trochę bardziej pozmieniało. Bo jak sami widzicie, jak sobie już wejdziemy, poczekajcie, bo <coughs> o, Tego nie miałem w planie, <laughs> nie, bo słyszałem takie straszne tuczenie, jakąś nutkę taką szaloną, ale dobra. Wy pewnie słyszycie to bardziej trochę cichu. Tutaj oczywiście. A dobra. <laughs> Przecież to ja już wam pokazywałem. No dobra, no dobra, co wam tu Kuba pokazuje, skoro to już przecież wam pokazywałem. Ale jest nowość, czyli sklep. I jak klikniemy sobie zawsze w ten, oczywiście tutaj sklepik, to wtedy już wam mówię, co otrzymamy. Jak klikniemy sobie w sklepik, otrzymamy. Będzie tam wszystko do kupienia, czyli latający dywan i VIP. To nic tutaj nie działa, bo jeszcze szykujemy dla was oczywiście ten sklep. Jeszcze on nie działa, ale już za niedługo szykujcie się na to, że będzie działał, więc <laughs> już wam wszystko powiedziałem. Oczywiście dodali go, że jak sami widzicie, normalnie jak skaczemy i biegniemy, to patrzcie, jest tu normalne takie coś. Normalnie biegniemy, ale teraz jak przytrzymałem shifta, widzicie? Jak nagle nam się ekran oddalił, bo patrzcie, a patrzcie, co się będziemy biegnąć. Patrzcie, widzicie, jak szybko biegniemy i właśnie was poinformować, że dodałem razy 2 speeda. Oczywiście niestety usunęliśmy te tutaj nagrody, bo twórca gry mówił, że osoby w 15 minut przechodzą całe obby i że to jest za łatwe, więc nagrody te darmowe, ale oczywiście te wszystkie nagrody teraz są porozrzucane po całej mapie i są też o wiele lepsze nagrody. A niestety wam zapomniałem powiedzieć, że przeceli ten VIP jest na razie przeceniony, kosztuje 100 robuxów, ale przecena zostaje na zawsze, więc jesteśmy uratowani. XD. Ale oczywiście już wam coś powiem, bo niestety też podrożał no nasz latający dywan o 5 robuxów. Dobra, 5 robuxów to mało, ale i tak się można grać, więc oczywiście go kupujcie razem ze wszystkimi VIP-ami i tym podobnymi G-pasami, bo i tak się dalej opłaca, bo niestety musieliśmy go dać na droższego. A wiecie dlaczego? Bo zrobili, że i teraz ten dywan ma szybkość razy wiecie ile? Razy 5, czyli wcześniej była szybkość razy 2 na dywanie, a teraz jest razy 5, więc bardzo się teraz o wiele bardziej opłaca kupić dywan.
Oczywiście bardzo cieszę, jak już macie zakupiony. No i wtedy wasz dywan o wiele szybciej też leci, więc opłaca się kupować wszystkie Game Passy, nie ukrywajmy, że nie. I zapraszam do mojej gry w Roblox, więc wszystko się opłaca kupić w mojej grze, więc kupujcie wszystko!